Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie, wszystkich sympatyków mojego kanału. Tutaj jesteśmy w moim gołębniku przy, przy moich dziewczynach. Jak widzicie, o, a, dziewczyny sobie siedzą. No i trochę ich tu jest. O, tak sobie tu siedzą. I tak e, właściwie nagrywam ten filmik jako podsumowanie lotu. E, podsumowanie no, nieudanego lotu w pewnym sensie. Nieudanego sportowo. Dwie pięćsetki w tym roku się odbyły i obie nie były dla mnie za szczęśliwe. Pierwsza taka ciężka. No i gołębie się schodziły, ale się schodziły, schodziły, schodziły i w końcu się poschodziły. Ta teraz też była taka dziwna. Najszybsze gołębie mi po prostu zawiodły. Nie wiem, co się stało kompletnie. Tam koledzy często mnie pytają, jak przygotować gołębie do lotu. E, no to chyba, chyba muszą zmienić źródło informacji, bo, bo sam nie wiem, co zrobiłem, więc no ciężko doradzać innym, jak samemu się nie ma pojęcia, co się stało właściwie. E, znaczy dziwne, czy, czy dobrze, bo gołębie wracały w dobrej kondycji, nawet te, co przyleciały na drugi dzień. Tam pokazałem samiczkę akurat tutaj, tutaj siedzi, tu ma miejsce od Adama Zenkę, która przyleciała około godziny siedemnastej na drugi dzień, koło siedemnastej. Wesoło poszła do samczyka, jakoś taka nie była w ogóle, w ogóle zajechana. O, a teraz one już siedzą, chcą spać, no może im tu przeszkadzam trochę, ale tak nie byłoby podsumowania lotu. No, raz pod górkę, raz pod wozem, raz na wozie, tym razem pod wozem. Spadek w oddziale. E, spadłem chyba na siódme miejsce. Powiem wam, nawet listy nie oglądałem. E, chyba piętnaście konkursów zrobiłem tam, czy to mi koledzy powiedzieli, że tyle zrobiłem, bo ja listy nie oglądałem. Nie byłem z zegarem, bo tak wypadło, że akurat miałem wyjazd rodzinny, więc kolega mi zabrał zegar, ale już wiedziałem, że z tym lotem coś jest nie tak. E, gołębie spóźniły, inni dostali dużo wcześniej. Moje, moje gdzieś tam się żaden nie załapał w tej czołówce. No i tak się w ogóle zastanawiałem, co jest grane, ale Tak samo e, oglądałem relację e, z, z gołębnika Morel Team i okazało się, że on też twierdził, że ten lot jest dziwny. Też dostali późno gołębie, dostał. Też te szybkie gołębie mu tam gdzieś nie zrobiły tej czołówki takiej stricte. No nie wiem, czy to jest, czy one jakoś poszły, mm, poszły w, nie wiem, czy tam były jakieś burze po drodze, takie rzeczy, ale czy poszły e, i, i, i się zagalopowały, czy, czy coś je zatrzymało i się nie przebiły. Taki lot rozbity, falami przychodziły z różnych stron, nawet od południowego zachodu, co było dziwne, bo wiatr wypychający półno, po, południowo-zachodni wypychający, czyli teoretycznie by tam od północy gołębie przychodziły, czy ewentualnie północnego wschodu, owszem też tak przychodziły, ale zdziwiło mi, że widziałem niektóre gołębie, że zsiadły z południowego zachodu, także no to było, to było dosyć, dosyć dziwne. Pocieszające jest to, no, że jak widzicie, jest tu sporo gołąbków, bo jest po prostu komplet. Wszystko, co zakoszowane, to w domu. No to można powiedzieć szczęśliwie te ciężkie, ciężkie nieudane pięćsetki. Ciężkie, nieudane pięćsetki tak sportowo, a na szczęście jest drużyna, którą można dalej walczyć. No i to, to, to jest w tym wszystkim pocieszające. Myślałem, czy źle przygotowane fizycznie, no ale jak przyszły, doleciały, no to, to te siły na ten przylot miały. No i tak to tutaj wygląda. Teraz czeka nas trzysta i siedemset kilometrów. Właściwie się można było zastanawiać, co zmienić i, i co robić. No i tak chyba na spokojnie to nie ma co panikować. Chyba trzeba dalej robić, robić swoje i, i tyle, bo, bo nic, yy, nic tutaj nie wykombinujemy w tym temacie i samczyki się ożywiły, jak tu, jak tu wszedłem. Także to tyle odnośnie podsumowania, podsumowania lotu. Tak jak zacząłem mówić, no mamy jeszcze teraz porządne loty trzysta siedemset, potem pięćset, potem trzysta siedemset, potem trzysta i potem siedemset i tysiąc, czyli dostało nam e, dwa razy, trzy razy dublowane, czyli sześć lotów i dwa pomiędzy, czyli osiem lotów nam zostało.
osiem lotów, w tym cztery loty kategorii C, cztery loty maraton i trzy trzysetki. Także ogólnie jest szansa jeszcze tam jakieś kategorie pozamykać, bo do tej pory to tak mnie na razie, na razie to yy, no za rewelacyjnych tych wyników w kategoriach na pewno nie ma. Yy, każdy ma jakiś tam zadatek, parę gołębi, ale, ale no niestety, niestety jakoś tak to ten sezon no ciężko idzie, ciężko idzie. Mm. Czasami tak jest, no jest się ma te same miejsce, takie same konkursy, ale te same gołębie się układają, a tu tak te gołębie się dosyć, że tak powiem, zmieniają, więc no widzicie, chcą spać biedaki, więc niech odpoczywają. No, kubkę tu zrobiła samiczka. Dobrze patrzę na ciebie? Ten czy niżej jeden? Ta, a. Tu prawie świeżą, także no niby, niby wszystko. Gdzie to zbliżyć? Nie chcę, nie chcę tam wchodzić bliżej, bo, bo ich już będę, będę stresował. Także niby wszystko ok, a nie do końca ok. Także tu sobie towarzystwo śpi. A dwie samiczki mam kontuzjowane. Jedna ma lotki złamane, druga, druga no córka szaleńca coś tam ze skrzydłem. Już ją wycofałem, bo i, i nie jest tu w drużynie. No a reszta tutaj, tutaj będzie walczyła dalej na lotach i, i tyle. No. Powoli do przodu, także pozdrawiam wszystkich kolegów, koleżanki hodowczynie. To tak woli wyjaśnienia i, i zapraszam na kolejne relacje, na kolejne filmiki. Też idę zmęczony jeszcze. Trzeba dokumentację do pracy jeszcze podorabiać wieczorami. No tak grzecznie sobie siedzą. A na tym locie to już tak, jak siada pierwszy gołąb, nie z tych pierwszych szpicowych, to już wiadomo, że nie wiem, czy mu jest taka reguła, jak po, po, po pierwszym gołębiu, który siądzie, już można powiedzieć, czy jest dobrze, czy jest szansa, żeby było dobrze, czy po prostu coś jest nie do końca halo.
No, nie, nie ubliżając innym gołębiom, ale jest jakiś taki robociarz, jak tak powiem, czy, czy jednak ten gołąb musi mieć ten błysk i, i to gołąb ma coś w sobie. Jeśli jest sprinterem, ma ten błysk i taki sprinter siada pierwszy, to wiadomo, że jest czołówka. A, a jak już siada taki robociarz pierwszy, to już wiadomo, że coś jest nie tak. Tym razem tak było, że o, dobry gołąbek pierwszy siadł, si, si, siadł, taki co był parę razy w czołówce, no ale nigdy pierwszy. No i jak taki gołąb siada pierwszy na gołębniku, no to się okazuje, że jednak wtedy inne gołębie u konkurencji były, były wcześniej. Ale nic, walczymy dalej. Pozdrawiam. Oby się kolejne loty odnośnie przynajmniej strat nie były e, gorsze, żeby, żeby móc w komplecie liczyć na te gołąbki, to e, najważniejsze, że jest drużyna, że przyleciały, że dały radę. Jak przyszły, to mogą się, mają szansę się poprawić. Gorzej by było, jakby świecił gołębnik pustkami, to można by być załamanym. A tak, no, e, jak to się mówi, gołębie uczą pokory. Wynik uciekł, ale gołębie są i to jest w tym wszystkim najważniejsze.